Akcje krwiodawcze odbywające się na terenie Grupy Azoty Puławy to już stały element w kalendarzu wydarzeń puławskiej spółki i Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. Tym razem organizatorzy postanowili na swój sposób uczcić siedemdziesiątą dziewiątą rocznicę Powstania Warszawskiego, przy okazji niosąc pomoc. Podczas zbiórki krwi nie zabrakło zarówno doświadczonych, jak i tych, którzy oddawali krew po raz pierwszy.
Myślę, że to zasługa moich rodziców, no i brata, bo oni tutaj przychodzili już od jakiegoś czasu. E, I właśnie myślę, że przez to się zdecydowałam, że też jednak to jest fajnie pomagać. No i myślę, że wypada to dalej właśnie ciągnąć, żeby pomagać jak największej ilości ludzi.
No już y, dobrych parę lat, już y, zasłużony jestem, że ponad sześć, siedem litrów. I tak co mogę, co jest jakaś akcja, to staram się pomagać. Dlaczego? To nie ma tak, że dlaczego. Ogólnie trzeba pomagać, jak się może i tyle.
Dzisiaj robimy taką akcję ekstra, można powiedzieć, poza kolejnością jako klub, ale jak na piątek, jak na środek wakacji, frekwencja jest przewidziana około pięćdziesięciu osób, także myślę, że akcja będzie jak każda jedna, bardzo fajna, bardzo udana. Najważniejsze jest to, że przychodzą krwiodawcy, dzielą się tą cząstką życia, dzielą się tą swoją miłością z potrzebującymi i to jest najważniejsze i temu właśnie służą takie akcje, żeby integrować, jednoczyć się. Jak widzieliście Państwo, przychodzą także dawcy pierwszorazowi, co nas bardzo cieszy, bo ktoś nas, tych bardziej doświadczonych, musi kiedyś zastąpić. Także bardzo się cieszymy, jesteśmy zadowoleni. Następna, następna akcja przewidziana jest trzydziestego pierwszego sierpnia. Prawdopodobnie tutaj będzie skoordynowane będą działania, bo chcemy też jako Grupa Azoty Puławy pokazać coś specjalnego, ale nie mogę tego powiedzieć, to będzie nasza tajemnica i zapraszamy serdecznie już trzydziestego pierwszego sierpnia, to jest czwartek, ostatni dzień wakacji, także wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy, nie tylko pracowników, ale także mieszkańców Puław, powiatu puławskiego i okolicznych miejscowości.
Przypominamy, że ze względu na remont trwający w puławskim szpitalu, stały punkt R C K I K w Puławach działa obecnie w specjalnym ambulansie w dni robocze od godziny siódmej do dwunastej.